Szczęść Boże, pozdrawiam pielgrzymów duchowych po raz kolejny naszej trzydziestej drugiej wrocławskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Dzisiaj w trzeci dzień pielgrzymowania dotarliśmy do miejscowości Wilków. Tutaj nocujemy, zbieramy siły na jutrzejszą niedzielę, Dzień Pański. Dzisiaj popołudniem, jak zwykle w grupach, były modlitwy różańcowe. W czasie różańca w wielu grupach są właśnie omadlane intencje zgłoszone przez pielgrzymów duchowych. Za nich się modlimy rzetelnie w intencji właśnie tych spraw, które żeście zgłosili, wypisali na kartkach. Tradycyjnie także o piętnastej modliliśmy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Dzisiaj w konferencjach głoszonych w grupach dominował temat modlitwy rodzinnej, modlitwy indywidualnej. Jak modlitwa kształtuje ten dom rodzinny, sprawia, że dom rodzinny staje się kościołem. To ciekawy temat. W wielu grupach były to konferencje dialogowane, były dopowiedzi małżeństw, rodzin, jak te sprawy w ich rodzinach wyglądają, jak, ten, jak się o ten domowy kościół troszczą. Teraz pielgrzymi po dojściu rozbijają namioty, gdzie będzie można, to się troszkę umyjemy i tradycyjnie około dwudziestej trzydzieści zbieramy się na wieczorną modlitwę apelu jasnogórskiego. Tradycyjnie najpierw część bardziej taka rozrywkowa pod młodzież, bo wiele piosenek, wiele radości, a później już skupienie, modlitwa zakończona wieczornym błogosławieństwem. Pozdrawiam raz jeszcze wszystkich pielgrzymów duchowych. Szczęść Boże.